Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Artur, a dzisiaj będziemy sprawdzać, co piszą w internecie na temat wody toaletowej CUIR VETIVER. Zaczynamy. I tutaj daję wam obrazek, y, o, o jaki perfum chodzi. Możecie wejść na V S Rocher, przeczytać sobie tutaj y, o, opis y, danego produktu i tutaj wam szybko przeczytam. Pojemność sto mililitrów, skórzane i, drew, i drzewne nuty zapachowe, trwały zapach. Ważne, ważne jest, żeby był bardzo trwały, elegancki flakon z drewnianym y, korkiem. Y, z drewnianym, no teraz już chyba ciemno są. I tutaj macie woda toaletowa CUIR Vita, nie wiem jak to się czyta, ja czytam CUIR Vetiver. Nuta głowy, nuta serca, nuta głębi, tutaj macie wszystko y, intrygujący i męski, pisze. Zobaczymy, co czytają. I tutaj tak, opinie, no to rozkład ocen, tak, pięć gwiazdek dało sto sześćdziesiąt trzy osoby, cztery gwiazdki piętnaście osób, trzy gwiazdki dwie osoby, yy, dwie gwiazd, yy, trzy gwiazdki dały dwie osoby, dwie gwiazdki dali, dały zero, no, no i jedną gwiazdkę dała jedna osoba. Ym. I czytamy opinię. Męska woda toaletowa. Idealny zapach dla mężczyzny, nie jest duszący, utrzymuje się długo, bardzo szyprowy. Jeśli ktoś szuka mocnego akcentu, jest idealny. Mocnego, znaczy mocnego to nie znaczy, że duszący, bo są mocne perfumy, są lekkie, delikatne, takie na przykład y, słodkie, mocne, duszące. Ja mocne lubię, ale ja nie lubię bardzo śmierdzących i duszących. To jest w ogóle różnica, uważam. Jeśli ktoś szuka mocnego akcentu, jest idealny. Mój narzeczony, na, zachwycony, używa i na co dzień, i na wyjścia. Jeżeli ja byłem w tym sklepie i powąchałem wszystkie te pięć perfumów wody toaletowe dla mężczyzn, to prawda, ten CUIR VETIVER, czy jak to tam, ten CUIR Vetiver, on ma taki właśnie intensywny bardzo zapach. W sensie mocny pod tym względem, że po prostu wąchasz ten, wąchasz ten, wąchasz ten, jest ok, ale jak wąchasz ten CUIR Vetiver, to on jest taki wyrazisty, wyrazisty. I o to w tym chodzi tutaj. Może ktoś źle napisał, że mocny. Mocny to pewnie, że po prostu go czuć, bo na przykład jak psikałem sobie Evidencem wody toaletowej, wodą toaletową dla mężczyzn, to wąchałem na kartce i ten Evidence, psiknąłem Evidence'a i Vetivera i ten Evidence tam chwilę już przestał pachnieć ta kartka, a ten Vetiver dalej pachniał dłużej, czyli jest po prostu mocniejszy, w sensie, że taki bardziej twardszy. CUIR Vetiver, bardzo ładny zapach, długo utrzymuje się yy, na ciele oraz ubraniach. O, to też jest trwały, idealny na wieczór oraz na co dzień.
Idziemy dalej z opiniami. Co piszą, co piszą? Cudowny, zniewalający zapach, kobiety wręcz igną, yy, igną do niego. Woda toaletowa Vetiver, zapach, na którym przypada zarówno mój mężczyzna, jak i ja. Jest yy, wysmak-, wysmakowany. No ten zapach się tak wybija w ogóle zapachem od tych wszystkich z Yves Rocher. Polecam piękny zapach. Woda toaletowa najlepsza, jaką miałem. Super, podobają mi się te opinie. W ogóle jak czytam te opinie, to w ogóle nie ma żadnych złych opinii. Bo to jest w ogóle y, marka francuska. To są te perfumy wyprodukowane w ogóle we Francji. Y, dalej. O, tu jakiś długi komentarz będzie ciekawy. Tylko muszę poczekać, bo mi się zjeżdżają te komentarze i muszę co ciągle na dół brać. Woda toaletowa ma bardzo ładny zapach, trochę słodki i równocześnie drzewny. Tak, to też prawda. Trochę słodki, trochę drzewny, lekki, nieduszący. Kupiłam jako prezent dla syna na osiemnastkę, syn zadowolony. Ja kupiłam już drugie opakowanie, zapach długo utrzymuje się na skórze. Dla mnie jest to najlepszy męski zapach z całej oferty męskich zapachów w Yves Rocher. Cudowny zapach. Jeden z lepszych zapachów z męskiej kola-, kolekcji. Cudowny drzewny zapach rozwija się na ciele, jest niesamowicie obłędny. Jedziemy dalej z opiniami, zobaczymy, co dalej piszą. Co dalej piszą o tym perfumie. Męski oryginalny, naprawdę sandałowy, polecam. Sandałowy? No nie wiem. Bardzo piękny, trwały zapach, polecam. <clears throat> Zobaczymy, co dalej piszą. Mąż uwielbia ten zapach, ja na nim też. Delikatny, ale zarazem trwały, o pięknej, lekko korzennej nucie. Nie jest to ogórk... ogórkowy świeżak? Dziwne. A jednak nie jest ciężki. Dodam, że to ogólnie ulubiony zapach mojego męża ze wszystkich zapachów. Następny. Znakomity produkt. Jedziemy dalej. Znakomity produkt, znakomity produkt, kolejny ule, y, ulubieniec mojego męża, męski trwały zapach. Czyli no, mają dobre opinie te perfumy, ale przeczytamy wszystkie z tych Yves Rocher, nie? Woda toaletowa CUIR Vetiver, ładny, elegancki, delikatny zapach, perfumy trwałe, świetnie na co dzień, delikatne, delikatne, ale długo wyczuwalne. Ale długo wyczuwalne, no to chyba dobrze, nie? No i co? No i... Albo dobra, jeszcze przeczytam trochę. Hmm. Zobaczymy, co dalej piszą. Inter- interesujący zapach, długo utrzymujący się w, w pięknej, lecz prostej butelce z ciekawym korkiem.
Super zapach. No i co? To są takie opinie. Jeżeli chcecie więcej przeczytać opinii na, na, na temat tego perfumu, zaglądajcie do Jest Rocher. Yy, tutaj piszecie zakładkę dla mężczyzn i tam jest woda toaletowa Vetiver, CUIR Vetiver. Zjeżdżacie w dół, sobie czytacie opinię, możecie sobie przeczytać skład. Yy, a, a jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, zostaliście, zostaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być z każdym kolejnym nowym filmem. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema, cześć!
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road.